Robisz dobrą kawę, ale trochę za mocną.
Za mocną?
Troszeczkę.
Ja myślałam, że lubisz taką.
No bo lubię, ale nie aż tak mocno.
Dobrze. To następnym razem zrobię mniej mocną.
Naprawdę?
Oczywiście.
O Boże.
To wszystko?
Wszystko.
Super. <laughs> Zobaczymy się później, pa.
Pa.
Co, tak ciężko było?
Czy jest jeszcze coś, co nie spotyka się z akceptacją waszej wysokości?
Nie.
Bo może jest jednak coś, co nie odpowiada jego eminencji. Czemu nie sporządzisz takiej listy? Może nie tylko kawa ci nie odpowiada.
Wanda!
Tak.
Robisz świetną kawę.
Dziękuję.